Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Kapiromaniak i dzisiaj przeprowadzimy kolejny test petard. Właściwie i to będą w dzisiejszym odcinku petardy kolejne z rzędu latające. Tym razem będą takie małe motylki pirotechniczne. Przetestujemy sobie dwa rodzaje, zarazem porównamy je. Motylki Koliber z Komety, tak, Koliber z Komety i motylki Butterfly z Jorge. Co tu dużo o nich mówić? No, wykonania są dosyć dobrego, nawet skrzydełka nie są bardzo pogniecione, co często się w nich zdarza. Ten się trochę tu rusza, ale to chyba nie ma znaczenia. Będziemy nagrywać sobie, przeprowadzimy po dwa testy. Co tu dużo mówić. Do zobaczenia. Jorge Butterfly. Koliber Kometa. Co to chuje? Butterfly Jorge. Koliber. Witam Was po teście. Jak widzieliście, motylki prezentują się dosyć dobrze. Nie mam nic do zarzucenia za bardzo. Nawet dość dobrze leciały. Fajny efekt dają takiego jasnego jakby błysku w jednym momencie. Ale pomimo, że one są takie małe i dosyć zabawnie wyglądają, potrafią też wyrządzić sporą pewnie krzywdę, gdyż one rządzą się swoimi prawami. Nie damy rady zaplanować, gdzie one mają polecieć. Zawsze lecą tam, gdzie, że tak powiem, chcą. Co było widać na jednym z testów, czy prób, z jednej z prób, gdzie właśnie ten motyl Jorge leciał prosto we mnie i kamerzystę mojego. Musieliśmy się odsunąć lekko, bo po prostu by w nas wleciał.
Znaczy to akurat to jeszcze chyba pół biedy, ale gdyby były urozmaicone na przykład jakimś hukiem czy strzałem, to mógłby nam wyrządzić krzywdę, czego byśmy oczywiście nie chcieli. Ale ogólnie motyle się prezentują dość dobrze, są dość dobrego wykonania. Więc ode mnie ocena dla nich, dla tych z Jorge'a będzie 5 powiedzmy i pół, dla Kolibra będzie 6, gdyż po prostu były troszeczkę tańsze. Efekt jest podobny, za to ta połowa jest właśnie odjęta motylom Butterfly. No to tak, 5,5, szósteczka ode mnie. Dzięki za uwagę, Kapiromaniak.